Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Eee, witam wszystkich was serdecznie. Po raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiN kropka P L z tej strony. Kłaniam się nisko. Po same kapiska. Da. Dzisiaj mamy środę. W tamtym tygodniu, w, ta, w tamtym tygodniu w środę nic nie było. W przedostatnim tygodniu w środę nic nie było. A w tym tygodniu jest. Ha, ha. I jest to nawet gameplay, który nagrałem wczoraj. Ha, ha. Co to oznacza? To oznacza, że znalazłem troszkę czasu. Jak znalazłem ten czas? Prosta rzecz. Kobiety nie ma. <laughs> E, że następująco, moja kobieta tam z powodu ich, jej studii i tak dalej, teraz bardzo, przez następne dwa miesiące będzie musiała bardzo, bardzo często wyjeżdżać. Praktycznie cały czas, tylko na weekendy czasami mnie odwiedzi. <laughs> Nie będzie obiadków i nie będzie papierosków do pracy i nie będzie kto mnie budził. <laughs> Ale będzie czas na granie. <laughs> Um, nie, jak na razie teraz dwa dni, że tak powiem, musiałem wstawać sam, bez pobudki. E, ale funkcjonuje to jak na razie zajebiście, lepiej niż się spodziewałem. Zawsze miałem problemy ze wstawaniem, teraz jak na razie to funkcjonuje jak ta lala. Tak, chyba się starzeję. Tak to wygląda, chyba się po prostu starzeję. E, też mniejsza z tym, w każdym razie, jak powiedziałem, e, znalazłem troszkę czasu, żeby wczoraj sobie pograć, dzisiaj znalazłem troszkę czasu, żeby coś nagrać i dzięki temu właśnie coś, że tak powiem, w ogóle widzicie w środku tygodnia i wtedy, znaczy w tych dniach, w których też tak będzie jak i dzisiaj, że będę miał troszkę czasu, to też będę coś nagrywał. Więc można się tak powiem, że tak powiem, że tak powiem, że tak powiem. Yeah. W każdym bądź razie chciałem tym powiedzieć, że możecie się spodziewać, że tak powiem, bardzo nieregularnych gameplayów od czasu do czasu gdzieś w środku tygodnia, poza oczywiście weekendami. Da! To co do tego, co do gameplayu, który widzicie w tle, wynik będzie pod koniec, o ile się nie mylę, dwadzieścia dwa do trzech. Nie jest może szał jakiś, może rekordem killi i tak dalej. Jednak tak czy inaczej K D powyżej siedem zero, a więc wydaje mi się, że jest git majonez. Nie grałem tutaj sam, grałem z Artur Cup dziewięć dziewięć osiem, z Cichym Patanem, z Game Warriorem kropka P L i z X-Beastem kropka P L. Yo bitches! Da, tak to wygląda. E, tu zginąłem niepotrzebnie, blisko orbitala, ale mniejsza z tym, kto kogo to przejmuje, kurwa, mnie nie pierdolę i tak wam spierdol spuszczę. <laughs> No, wiadomo, o co chodzi. Tak, jak już widzicie, w, że tak powiem, w tytule chodzi mi tutaj o wypłatę. Jaką wypłatę? Jeszcze żadnej nie dostałem. Rzecz następująca, ja dopiero <laughs> pomiędzy dwunastym a piętnastym następnego miesiąca dostanę moją pierwszą wypłatę. Też niepełną i tak dalej, bo zacząłem za tydzień, że tak powiem, za późno, ale też mniejsza z tym. I tutaj właśnie, że tak powiem, temat, który mnie bardzo ciekawi, jak to u was wygląda i tak dalej. I tak czy inaczej już się chciałem, że tak powiem, kilkoma rzeczami z wami podzielić. Rzecz następująca, jak to u was wygląda? Czy tak jak u mnie, czyli jak wiem, że będę miał pieniądze, powiedzmy w dzień iks igrek, to już w ten dzień iks igrek, w tym momencie, gdzie te pieniądze dostaję na rękę lub powiedzmy na konto, one już są wydane. Tak teoretycznie oczywiście. Ja zawsze należałem do ludzi, którzy nie zbierają. Ja jestem zdania tego, żyj chwilą. Nie mam zamiaru zbierać gdzieś na koncie, nie wiadomo jakich sum i tak dalej, nie wiem, żeby sobie kupić dom, jak będę stary. Jak będę stary, to będę stary, no jak będę stary, to się będę przewracał, jak się którymś razem przewrócę, sobie łeb rozwalę i umrę, no i tyle na to. Ja jestem młodziutki i chcę, że tak powiem, się cieszyć z życia, póki je mam, bo nie wiadomo jak to jest, czasami przyjedzie busik, nie zatrzyma się tam, gdzie powinien i BAM! Pingwin płaski. <laughs> Nie, no nie przesadzajmy. E, nie, ja w każdym razie, e, ja już teraz moją właśnie następną wypłatę już też rozplanowałem, następną też rozplanowałem, następną też rozplanowałem, następną też rozplanowałem, czyli do końca tego roku już wszystkie moje wypłaty są dawno rozplanowane. Tak to wygląda. Pingwin w końcu zarabia, bo jak większość z tych, którzy oglądają mnie, że tak powiem, dłuższy czas, e, wiedzą, że dłuższy czas teraz nie miałem żadnej pracy i tak dalej. Teraz w końcu jakąś mam i jak już mam, to już są plany. Wiadomo jak to jest. Nie zawsze z tymi planami wyjdzie, ale mam nadzieję, że przynajmniej połowa się uda. I to bardzo dobra rzecz by była. Ehm, rzeczą, którą właśnie chciałem w ogóle, bo co chwilę zmieniam temat, mniejsza też z tym. E, rzecz, którą chciałem właśnie wiedzieć, jak to u was wygląda. Czy wy należycie do ludzi bardziej tacy, którzy zbierają, którzy są tego zdania, że powinno się zbierać, nie powinno się wydawać na bieżąco, żeby zawsze mieć coś tam na boku? Czy należycie tak samo jak ja do ludzi, którzy jak mają, to wydadzą, lub jak mają, to już dawno wydali. Prędzej tak to do mnie pasuje. <laughs> E, ja mogę już powiedzieć, co jest, że tak powiem, moją pierwszą inwestycją, moją ala pierwszą inwestycją. E, są to monitory. Z tego powodu, iż, e, jak niektórzy wiedzą, ja ostatnio mój telewizor troszkę, że tak powiem, zdefektowałem e, i bardzo mocno utrudnia to pracę. E, tu już e, pominę na razie mój komputer, do tego wrócę zaraz, e, lecz ogólnie naprawdę, jak robię przykładowo coś w Sony Vegasie czy tam w Photoshopie, co chwilę muszę zmniejszać te okienko do połowy ekranu i tak dalej, żeby jakiś guzik zobaczyć, móc coś przeczytać, nacisnąć, znowu powiększyć, żeby móc pracować znowu normalnie. Jest to naprawdę strasznie, strasznie mocno wydłuża tą pracę, przez to, że nie widzę wszystkiego na tym. O, fuck, jebłem w monitor, e, e, pff, w mikrofon. <laughs> Um, <clears throat> strasznie to wydłuża pracę i tak dalej, jest to bardzo denerwujące. Do tego dochodzi to, że jak ja nagrywam coś lub gram właśnie, lub e, nie wiadomo co robię na tym komputerze e, lub Xboxie, to moja kobieta nie może w tym momencie oglądać telewizji. Wiadomo, nudzi się. Teraz co prawda jej nie ma, ale jak będzie, to znowu ten problem będzie od początku.
Dlatego postanowiłem po prostu kupić sobie ma-, takie małe, standardowe, znaczy standardowe, takie ładne, śmieszne, nie ta, niedrogie biureczko. Postawię sobie na tym monitorki i tak dalej i będę mógł przynajmniej normalnie pracować. Będą to dwa monitorki i tak dalej, żebym mógł normalnie w końcu grać i przykładowo, nie wiem, na live streamie odpowiadać na wasze pytania, a nie, że muszę co chwilę przełączać i czekać po pięć minut, żeby coś zobaczyć. Przy czym znowu się już następna gra dawno zaczęła i tak dalej. Do tego jeszcze jak właśnie coś przerabiam na YouTube'a i tak dalej, strasznie to jest pomocne. Każdy, kto kiedyś przerabiał zdjęcia lub filmy i tak dalej, dobrze wie, że dwa monitory minimum to naprawdę mus, musi być i tak dalej. I tak to właśnie też u mnie wygląda. To będzie pierwsza inwestycja. Następna inwestycja, która musi być, naprawdę już musi być, to jest komputer. Mój komputer jest naprawdę zabytkowy. Mój komputer, e, dziwię się, że nie muszę go odpalać na korbkę tak. Zgasł. E, bo tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Dziwię się, że jeszcze na tą korbkę nie muszę go odpalać, że już działa na guziki, ale tak sam w sobie jest naprawdę bardzo antyczny. E, tym razem nie chcę zrobić tego samego błędu, co robiłem zawsze, że przykładowo powiedzmy, nie wiem, powiedzmy w styczniu kupiłem kartę graficzną, taką gdzieś powiedzmy w rejonie stu pięćdziesięciu do dwustu euro, która już w momencie kupna nie była tą najlepszą, że tak powiem. E, za pół roku kupiłem powiedzmy nową pamięć i tak dalej, przy czym ta karta graficzna już znowu była przestarzała. E, I tak co chwilę coś dokupywałem, przy czym już te inne części dawno już się przestarzały, e, bo nigdy nie kupowałem tych dobrych części, że tak powiem. Tym razem nie chcę zrobić tego błędu, teraz jak zarabiam, ja się tu dogadałem z moją kobietą, jak to zrobimy i tak dalej, ja tam będę zostawiał powiedzmy miesięcznie z całej mojej wypłaty tam dwieście trzysta euro na boku, e, żeby mieć tam na bilety, na fajki i tak dalej, a cała reszta idzie w pierwszych miesiącach właśnie najpierw te monitory, a potem komputer. E, bo naprawdę mam zamiar teraz kupić części, które będą starczyć powiedzmy na dwa czy cztery lata lekko. I tak smontować ten komputer, żeby mógł w razie czego jeszcze te części dokupywać następne. Bo to jest problem w moim dzisiejszym komputerze, już jest tak przestarzały, jeszcze D D R dwa to i tamto, jakiś sokel, który już nie wiadomo z których lat jest, że się nie opłaca. Nie opłaca się już jakieś rzeczy dokupywać, bo są droższe niż na nowe platformy i tak dalej. Dlatego nie mam zamiaru tego kontynuować, mam zamiar zbudować od samego początku. Nie będę też kupował żadnego gotowca komputera, bo takiego czegoś nie lubię, bo wiadomo, że jak wsadzą dobrą kartę graficzną, to wpierdolą chujową płytę główną. Jak wsadzą dobrą płytę główną, to zajebią jakąś chujową kartę graficzną i tak dalej. <clears throat> Dlatego wolę zbudować samemu, będę budował oczywiście tak, żeby było dobrze, żeby dobry był do montażowania filmików i tak dalej, do grania też, że mógł od czasu do czasu jakieś może gierki z komputera nagrywać. Dzięki dwóm monitorom nie będzie najmniejszego problemu. Zobaczymy, jak to będzie. Planów tysiąc pięćset. W każdym razie komputer powinien do dwunastego listopada już dawno stać, z tego powodu, że e, jak dostanę właśnie w listopadzie moją wypłatę, e, to wiadomo, na co ona będzie wydana. Na PlayStation cztery. Dokładnie. I to są już moje wszystkie, że tak powiem, wydatki na ten rok. W grudniu wiadomo, święta i tak dalej będą być na prezenty. I tak już do końca roku wszystkie moje wypłaty, że tak powiem, są, że tak powiem, rozplanowane. I właśnie tu właśnie chciałem jeszcze raz was pytać, bo już się spytałem, ale mniejsza z tym, jak to u was wygląda? Czy wy jesteście właśnie takimi bunkrowo-, bunkru, bunkrującymi ludźmi, czy y, takimi jak ja? I tak dalej.
Co do komputera samego w sobie, jaki będę kupował, jaki będę składał i tak dalej, to powiem wam w tym momencie, jeżeli już przynajmniej pięćdziesiąt procent tego komputera będzie złożone i tak dalej, żebym wiedział dosłownie, jakie części na sto procent będą. Ja teraz przyjdę szybko do mojego suchara po południu, a więc przychodzi baba do lekarza i mówi: panie doktorze, mój rozrusznik serca chyba się zepsuł. E, e, ale dlaczego pani tak sądzi? No, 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 no bo jak ja kaszlę, to mi się brama od garażu otwiera. <laughs> Głupie, ale śmieszne. Tak samo jak ja. <laughs> Mniejsza z tym, mam nadzieję, że spodobało wam się, że coś wgrałem i jak zawsze zapraszam do następnego razu.